Dzień dobry, witam serdecznie, tym razem w pięknej jesiennej odsłonie. A opowiem dzisiaj o najsłynniejszych ekranizacjach dramatów Tennessee Williamsa. On zadebiutował w 1944 roku Szklaną menażerią i ona doczekała się wielu adaptacji filmowych. Ja opowiem o kilku najgłośniejszych. 1950 rok, reżyserii podejmuje się wtedy Irving Rapper. I to jest taka ekranizacja, która właściwie niewiele, pozornie, niewiele różni się od swojego pierwowzoru. Pokazuje kilka dni z życia dysfunkcyjnej rodziny, dominującą matkę, która żyje wciąż wspomnieniami przeszłości, cynicznego syna Toma, wreszcie niepełnosprawną córkę Laurę, dziewczynę, która stroni od ludzi, której świat zamyka się właśnie w szklanej menażerii. Ona opiekuje się szklanymi figurkami. Pewnego dnia matka wpada na pomysł, aby syn poprosił przyjaciela swojego Jima, w tej roli Kirk Douglas, na obiad w nadziei, że może poślubi Laurę. No i tam między nimi rzeczywiście zawiązuje się nić sympatii, no ale niestety Jim ma narzeczoną. Ja dlatego opowiadam i spoileruję ten klasyczny film, żeby pokazać, na czym polegało wielkie rozczarowanie Tennessee Williamsa Hollywood, ponieważ producenci hollywoodzcy niestety wymusili na Williamsie, aby zmienił zakończenie na bardziej optymistyczne, happy endowe. No on to zrobił, ale uznał, że to właściwie najgorsza z jego ekranizacji, jego sztuk. Bardzo nie lubił tej adaptacji.
Just relax. Let yourself go, Laura. Just let yourself go.
Come on. I'm trying.
Now, easy does it. Now, don't stiffen. Loosen the backbone. <laughs> There! Now you're getting it.
Am I?
Oh, that's a lot better. Oh.
Wreszcie rok 1973 przyniósł wspaniałą kreację Katharine Hepburn w Szklanej Menażerii, wyreżyserowanej przez Antoniego Harweya. No i tutaj rzeczywiście ona gra taką tyrankę, despotkę, z którą bardzo trudno wytrzymać, ale to nie jest postać bynajmniej jednowymiarowa, bo tak naprawdę ona w głębi duszy pragnie szczęścia swoich dzieci, kocha te dzieci, ale pod maską właśnie tej tyranii ukrywa swoją bezbronność, swoją właściwie niemoc, pustkę, nieradzenie sobie z emocjami.